Witam Was z nadwody. Późno jesienna aura. Dojechałem właśnie do Kamila. Będziemy próbować jeszcze złowić karpia z bardzo zimnej wody, ale przed rozłożeniem moich wędek chcemy zaprezentować Wam jedną z nowości marki Prologic na sezon 2024, a będą to sygnalizatory Prologic ELEMENT COMPACT. Kamil, jesteśmy nad wodą, próbujemy złowić jeszcze jesiennego karpia, ale tak jak powiedziałem na początku, chcemy pokazać się naszym widzom jedną z nowości marki Prologic na sezon 2024, a będą to sygnalizatory ELEMENT COMPACT. ELEMENT COMPACT, bo są kompaktowe.
Słuchajcie, tak jak Marcin wspomniał, bardzo kompaktowe sygnalizatory. Zobaczcie, bez problemu mieszczą się w dłoni i jest to zdecydowanie, można powiedzieć, w jakimś stopniu rewolucyjny produkt w naszej firmie, ale nie tylko ze względu na swoją wielkość.
Tak, wielkość to jedno, natomiast myślę, że tutaj jest to, co jest chyba dla mnie bardzo ważne, to to, że te sygnalizatory wyposażone są w akumulatory Li-On, więc koniec z wyjmowanymi bateriami. Te sygnalizatory będziemy sobie mogli naładować nawet na zasiadce przy pomocy oczywiście powerbanka. Teraz czasy są, każdy ma smartfona, każdy zabiera powerbanki nad wodą, więc z tym nie powinno być problemu, a myślę, że same udogodnienia.
Tak jak Marcin wspomniał, koniec, słuchajcie, z zaskoczeniem, koniec z brakiem energii w bateriach na zasiadkach. Lecz myślę, że jeszcze jedna bardzo ważna kwestia techniczna, o której, Marcin, nie powiedziałeś, to znaczy te sygnalizatory możemy ładować podczas ich użytkowania. To jest mega ważna rzecz, więc tutaj nie musimy ładować ich w domu czy ściągać ich z wędek, żeby je naładować, tylko w trakcie łowienia podpinamy sobie przewody ładujące i łowimy i ładujemy.
Tak, myślę, że Kamil, pokażemy oczywiście to, jak te sygnalizatory się ładują. Natomiast może na początku powiedzmy, jakie funkcje mają sygnalizatory ELEMENT COMPACT.
Jeżeli chodzi o funkcje w tych sygnalizatorach, no to myślę, że pierwszą, od której na pewno warto zacząć, jest to regulacja czułości. Sześciostopniowa regulacja czułości. Ale Marcin, co więcej o tej regulacji?
Tak, to jest też bardzo fajna rzecz w tych sygnalizatorach, bo z Kamilem też często łowimy z pontonu i ta czułość ustawienia sygnalizatora jest bardzo ważna, żeby no nie mieć po prostu tych fałszywych brań, podczas gdy wieje bardzo silny wiatr. Natomiast tutaj tak, Kamil wspomniał, mamy 6 stopni i wyboru, jeśli chodzi o czułość. Natomiast to, co nie mają inne sygnalizatory, to to, że przy wyborze danej czułości mamy dźwięk na sygnalizatorze. I Kamil, pokaż to, jak to właśnie wygląda.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o wybór czułości, to tak jak Marcin wspomniał, Przy każdym wyborze czułości mamy konkretne sygnały. I teraz może to pokażemy, klikając sobie czułość. Ilość dźwięku, że tak powiem, który wydaje sygnalizator, świadczy o tym, jaką mamy ustawioną czułość. Teraz wróćmy sobie może do początku. Słuchajcie, jeden dźwięk, sygnalizator ma najmniejszą czułość. Dwa dźwięki, już ta czułość jest zdecydowanie większa i tak aż do 6, kiedy mamy 6 sygnałów, ten sygnalizator jest naprawdę bardzo czuły.
Tak, to jest oczywiście funkcja wyboru czułości sygnalizatora, ale mamy również wybór 6 stopni, jeśli chodzi o głośność. Też to, Kamil, pokaż. Mam na samej górze taki przycisk.
Tak,
To też jest przycisk włączenia i wyłączenia sygnalizatora, też dodajmy.
od tak naprawdę no, nie mamy tutaj dźwięku, wtedy tylko na centralce mamy dźwięk albo wibrację, bo te sygnalizatory, centralka ma również wibrację, ale o tym powiemy w dalszej części filmu. Od bardzo cichego po zdecydowanie głośniejszy dźwięk.
I mamy jeszcze trzeci przycisk, on znajduje się po środku tak jakby, no i to jest wybór tonu, tutaj też mamy 6 stopni wyboru tonu.
Także myślę, że jeżeli chodzi o tony, każdy dobierze coś pod siebie, co lubi i jaki dźwięk chciałby najbardziej usłyszeć podczas tego upragnionego brania.
Kamil, dodajmy może jeszcze, jeśli jesteśmy przy temacie sygnalizatorów, że mamy tutaj wejście z boku na świecący swinger lub hanger.
Słuchajcie, 2,5 mm wejście, uniwersalny swinger hanger, bez problemu tutaj sobie podepniemy. Funkcja dla kogoś, kto lubi mieć, że tak powiem, kolorowo nad wodą, lubi podczas brania widzieć swoje stanowisko z daleka, więc tak naprawdę nasz nowy produkt ma szeroki wachlarz funkcji, dzięki którym każdy znajdzie coś dla siebie.
Kamil, teraz przyszedł czas, żeby powiedzieć parę zdań na temat centralki. Mam tutaj właśnie przed Wami centralkę do sygnalizatorów ELEMENT COMPACT. No i tak samo jak sygnalizatory, jest to dość kompaktowe urządzenie, że tak powiem. Natomiast no powiedzmy oczywiście parę zdań na temat funkcji.
Jeśli chodzi o funkcję naszego urządzenia, na centralce znajdują się trzy przyciski. Pokrótce o każdym. Na samej górze przycisk, który służy nam do włączenia samej centralki. Oczywiście, jeżeli chodzi o centralkę i sygnalizatory, tutaj mamy komunikację 1 do 1, więc każdy dźwięk pojedynczy nawet na sygnalizatorze jest bezpośrednio od razu przekazywany do naszej centralki. Poniżej przycisk środkowy, przycisk służący nam tak naprawdę do dwóch funkcji, to znaczy wyciszenie całkowite centralki i wtedy nasza centralka będzie miała funkcję wibracji.
Oraz dodatkowo tym przyciskiem włączamy taką mikrolatarkę, którą mamy w centralce. No i przechodząc niżej, ostatni przycisk, przycisk służący do regulacji głośności samego urządzenia. Tak samo jak w sygnalizatorach mamy tutaj 6 stopni głośności, więc możemy sobie to dobrać do własnych potrzeb.
Kamil, dodajmy może jeszcze oczywiście o zasięgu. Jaka centralka, jaki ma zasięg między sygnalizatorami a centralką.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o zasięg, zasięg urządzenia to jest około 100 metrów, oczywiście uzależniony od ukształtowania terenu. Natomiast myślę, rzecz, którą też warto pokazać i warto wspomnieć, sygnalizator jest wyposażony w specjalny czujnik tutaj na dole urządzenia, dzięki któremu wkręcając go w metalowe podpórki czy też w jakieś pody, dodatkowo zwiększa nam to zasięg między centralką a naszymi sygnalizatorami.
Dodajmy jeszcze, że na centralce możemy sobie synchronizować do 4 sygnalizatorów.
Przed chwilą moje wędki trafiły do wody, także czekam na tego jesiennego karpia. Natomiast jeszcze korzystając z chwili, że jesteśmy przy wędkach, chciałbym pokazać Wam jeszcze jeden bardzo ważny aspekt w sygnalizatorach Prologic ELEMENT COMPACT, mianowicie rozróżnianie kierunku brania. Nasze sygnalizatory w zależności od tego, czy mamy branie do przodu, czy mamy branie do tyłu, czy mamy opad, wydają różne dźwięki i sygnalizują to różnym kolorem diody. Już Wam to prezentuję. Jeżeli mamy branie, klasyczne branie do przodu, wtedy zapala nam się dioda w zależności od koloru na sygnalizatorze, w tym przypadku żółta. Jeżeli mamy opad, świeci się dioda biała, przy tym samym sygnalizator wydaje dwa różne tony, jeżeli chodzi o dźwięk. Słuchajcie, przy aspektach technicznych wraz z Marcinem poruszaliśmy temat ładowania, natomiast teoria teorią, czas pokazać praktykę. Za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób ładujemy nasze sygnalizatory. Słuchajcie, wędki mam na podzie, wędki są w gotowości, sygnalizatory są oczywiście uruchomione i teraz w zestawie otrzymujemy taki dość długi przewód. Przewód ma łącznie długość metra z czterema końcówkami, więc możemy jednocześnie ładować sobie cały set sygnalizatorów w domu na przykład nad wodą. Podczas użycia z tyłu podpinamy sobie ładowanie. Sygnalizator od razu sygnalizuje nam to, że jest ładowany. Jeśli chodzi o ładowanie, podczas ładowania zapala nam się kolorowa dioda, ona sobie będzie mrugała.
Podczas całego ładowania. Oczywiście podczas samego ładowania sygnalizatory są dalej w gotowości, dalej działają, dalej sygnalizują nam brania. Po chwili, kiedy lampka podczas brania zgaśnie, po raz kolejny pojawi nam się pulsująca dioda sygnalizująca ładowanie takiego sygnalizatora. Możemy sobie oczywiście podpiąć jednocześnie wszystkie sygnalizatory, żeby ładowały nam się na stojaku czy na podpórkach. Bardzo łatwe ładowanie sygnalizatorów. Możemy zapomnieć o wożeniu baterii ze sobą. Może jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, to znaczy działanie naszych sygnalizatorów. Słuchajcie, przy pełnym naładowaniu nasze sygnalizatory wytrzymują około tygodnia użytkowania.
Kamil pokazał Wam, jak ładują się nasze nowe sygnalizatory Prologic Element. Ja muszę dodać, że sygnalizatory dostępne są w trzech wariantach, jeśli chodzi o zestawy. Mamy zestaw 2+1, 3+1 oraz 4+1 dostępne w takich oto pudełkach. Dodam jeszcze, że oddzielnie możemy również zakupić sygnalizator, który będzie można synchronizować z centralką. Ten sygnalizator ma diodę typu multicolor, więc możemy sobie dopasować taki finalny kolor diody pod swoje potrzeby oraz możemy dokupić oddzielnie centralkę, więc możemy sobie zbudować zestaw taki, jak chcemy.
Słuchajcie, pokrótce przedstawiliśmy Wam naszą nowość na sezon 2024. Nasze sygnalizatory Prologic Element Compact. My zabieramy się do pracy, zabieramy się za łowienie karpi, czekamy na swoje upragnione jesienne ryby. Was zachęcamy do subskrypcji kanału. Oczywiście polajkujcie ten film oraz zapraszamy do sekcji komentarzy.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach.